Podczas gdy miliony ludzi krzyczą, płaczą i cierpią z powodu meczu rozgrywanego przez nieznajomych, ty obserwujesz to wszystko z cichą wątpliwością. Dlaczego nic nie czuję? Dlaczego mnie to nie obchodzi? Czy coś jest ze mną nie tak? Ale jest jeszcze bardziej niepokojące pytanie, a co jeśli problemem nie jesteś ty, lecz zbiorowa iluzja, którą wszyscy zaakceptowali? A jeśli twój mózg po prostu odmówił ulegnięcia jej, zostań, bo zrozumienie tego całkowicie zmienia historię. Aby zrozumieć, dlaczego fani sportu reagują z taką intensywnością, najpierw trzeba przestać postrzegać ich jako przesadzających. Oni nie są szaleni. Funkcjonują w oparciu o niezwykle stary system umysłowy. Przez tysiące lat przetrwanie człowieka zależało od jednej rzeczy – grupy. Jeśli twoje plemię wygrywało bitwę, jadłeś. Jeśli przegrywało, ginąłeś. Mózg bardzo szybko nauczył się, że lojalność wobec grupy to kwestia życia lub śmierci. El problema es que ese sistema nunca se actualizó. En pleno siglo veintiuno, ese mismo cableado sigue activo. La diferencia es que ahora la tribu ya no es una comunidad que garantiza tu supervivencia, sino un equipo deportivo. Para el cerebro de un aficionado, no hay una diferencia real entre una derrota en el campo y una amenaza social profunda. Kiedy jego drużyna wygrywa, jego ciało uwalnia oksytocynę, ten sam hormon związany z więzią i przynależnością. Kiedy przegrywa, poziom kortyzolu gwałtownie rośnie, jakby doznał ataku. Badania neuronaukowe pokazują, że oglądanie porażki własnej drużyny aktywuje te same obszary mózgu, co odrzucenie społeczne lub ból fizyczny. System limbiczny reaguje tak, jakby sytuacja była krytyczna. Tutaj pojawia się kluczowa różnica między tobą a nimi. Twój mózg nie uległ temu błędowi. <laughs> Widzisz jedenaście osób w tej samej koszulce, a twoje ciało migdałowate nie rejestruje ich jako twojego plemienia. Twoja kora przedczołowa pozostaje aktywna, analizując sytuację taką, jaka jest. Rozrywkę, nie ma zagrożenia, nie ma walki o przetrwanie. Powodem, dla którego fani sportu nie mogą przestać oglądać meczów, nie jest jakość gry. To chemia. Sport działa na tej samej zasadzie psychologicznej, co automaty do gier. Przerywane wzmocnienie. Nigdy nie wiesz, czy twoja drużyna wygra, czy przegra, a ta niepewność zamienia każdy mecz w emocjonalną loterię. Kiedy ich drużyna strzela gola, mózg nagle uwalnia dopaminę. Euforia, ekscytacja, chwilowe poczucie osobistego zwycięstwa. Ale kiedy drużyna przegrywa, poziom dopaminy gwałtownie spada. Pojawiają się frustracja, smutek i w wielu przypadkach realna żałoba. Nie symboliczna, realna. Mózg nie odróżnia straty osobistej od porażki kogoś innego. Badania pokazują, że najbardziej zagorzali fani doświadczają wahań dopaminy sięgających nawet dwadzieścia procent powyżej poziomu podstawowego podczas meczów. Ta neurochemiczna zmienność jest taka sama jak u osób uzależnionych od hazardu. W każdy weekend ich system emocjonalny zostaje całkowicie przejęty. Jednak twój mózg zadaje pytanie, którego ich mózg nie formułuje.
Dlaczego delegować moje szczęście osobom, które nie wiedzą o moim istnieniu? Dlatego jesteś mniej podatny na relacje parasocjalne. Te jednokierunkowe więzi emocjonalne, w których jedna strona czuje, a druga nawet nie odpowiada. Szukasz realnej więzi. Autentycznych rozmów. Więzi opartych na wzajemności. Dla fana emocje płyną z wyimaginowanej relacji. Dla ciebie to nie wystarcza. Nie jesteś zaprojektowany do tego typu stymulacji. To nie jest chłód. To bardziej wymagający filtr psychologiczny. Istnieje szczegół językowy, który ujawnia znacznie więcej niż się wydaje. Kiedy fan mówi o swojej drużynie i ona wygrywa, mówi wygraliśmy. Kiedy przegrywa, mówi przegrali. Ta drobna zmiana zaimka nie jest przypadkowa. To ego, które się chroni. To fuzja jaźni z grupą, gdy jest to wygodne, i oddzielenie, gdy boli. Dla wielu fanów drużyna to nie tylko rozrywka, to kluczowy element ich tożsamości. Herb staje się częścią tego, kim są. Koszulka to symboliczna zbroja, stadion, świątynia. Psycholog Henry Tajfel wyjaśnił to jasno za pomocą teorii tożsamości społecznej. Kiedy tożsamość indywidualna jest słaba, ludzie silniej lgną do tożsamości grupowych, aby czuć się wartościowymi. Im głośniej ktoś krzyczy za swoją drużyną, tym cichsza zazwyczaj jest jego tożsamość osobista. Grupa uzupełnia to, czego brakuje wewnątrz, ale w twoim przypadku jest odwrotnie. Twoje poczucie tego, kim jesteś, nie zależy od zewnętrznego symbolu, nie potrzebujesz zwycięstwa innych, by czuć się kimś. Zbudowałeś swoją tożsamość na wewnętrznych wartościach, osobistych osiągnięciach i własnych zainteresowaniach. Psychologia nazywa to tożsamością wewnętrzną. Fani polegają na tożsamości zewnętrznej, pożyczonej, uwarunkowanej wynikami innych. Ty jesteś już kompletny. Oni wciąż szukają brakujących elementów na zewnątrz. Ty masz empatię i to dużą. Różnica polega na tym, że jej nie marnotrawisz. Neurobiolog Paul Zak odkrył, że istoty ludzkie mają ograniczony budżet empatii. Możemy głęboko przejmować się tylko skończoną liczbą rzeczy, zanim wpadniemy w rodzaj emocjonalnego bankructwa. Fani sportu wydają ogromną część tego budżetu na milionerów sportowców, których nigdy nie poznają. Szacuje się, że przeciętny fan N F L poświęca około jedenastu godzin tygodniowo na oglądanie meczów, sprawdzanie wyników i dyskusje w internecie. To odpowiada ponad pięciuset godzinom rocznie zainwestowanym emocjonalnie w ludzi, którzy nie rozpoznaliby ich twarzy. Ta empatia nie jest wykorzystywana dla przyjaciół, rodziny czy rozwoju osobistego. Kiedy ich drużyna przegrywa, są zdruzgotani przez wiele dni. Natomiast gdy ktoś bliski tobie potrzebuje pomocy, ty jesteś obecny. To nie jest chłód. To strategiczna inteligencja emocjonalna. Badania z Centrum Współczucia w Stanford pokazują, że ci, którzy kierują swoją empatię ku relacjom wzajemnym, doświadczają mniejszego wyczerpania emocjonalnego i większej satysfakcji z życia. Nie unikasz więzi. Unikasz jednokierunkowej inwestycji emocjonalnej. Fani mówią, że oglądają sport dla emocji, ale tak naprawdę gonią za czymś głębszym, stanem flow.
Tym momentem psychicznym, w którym czas znika, uwaga staje się całkowita, a człowiek czuje, że w pełni żyje. Sport oferuje małe dawki flow zastępczego, pośredniej wersji uzyskanej przez obserwowanie innych dających z siebie wszystko. Ale ty nie zadowalasz się samym patrzeniem. Chcesz być wewnątrz doświadczenia. Wolisz grać na instrumencie, tworzyć coś, rozwiązywać problemy, uczyć się umiejętności lub budować projekty. Działania, w których to ty jesteś protagonistą, a nie biernym widzem. Neuronauka jest jasna, flow, przeżywane bezpośrednio, aktywuje znacznie więcej sieci neuronalnych niż flow obserwowane. Widok innych osiągających wyniki stymuluje tylko ułamek systemu mózgowego, który aktywuje się, gdy doświadczenie jest własne. To rozcieńczona wersja prawdziwego odczucia. Badania Mihaly'ego Csikszentmihalyiego, światowego autorytetu w dziedzinie flow, pokazują, że osoby, które same generują swoje stany flow, raportują znacznie wyższy poziom satysfakcji z życia. Nie rezygnujesz z emocji. Wybierasz pełną wersję. W tym wszystkim jest nieoczekiwany zwrot akcji. Część różnicy może być nie tylko psychologiczna, ale i genetyczna. Badania nad genem D R D cztery, znanym jako gen poszukiwania nowości, pokazują, że pewne warianty są powiązane z mniejszą tendencją do zachowań plemiennych i większą skłonnością do indywidualnych doświadczeń. Ten sam marker genetyczny pojawia się częściej u przedsiębiorców, artystów i osób, które wyemigrowały daleko od miejsca pochodzenia. Dlatego niektórzy naukowcy nazywają go genem odkrywcy. To D N A tych, którzy idą pierwsi, a nie tych, którzy podążają za grupą. Istnieją również dowody na to, że osoby z wyższym podstawowym poziomem serotoniny nie potrzebują ciągłych zewnętrznych bodźców dopaminowych, aby czuć się usatysfakcjonowanymi. Zaczynają już od wewnętrznego stanu stabilności. Dla nich sport nie oferuje niczego, o co prosiłby mózg. Więc nie, nie jesteś zepsuty. Być może po prostu jesteś inną odmianą, innym fenotypem. Podczas gdy inni potrzebują hałasu grupy, by czuć, że żyją, twój układ nerwowy funkcjonuje lepiej w ciszy, autonomii i eksploracji. Tutaj pojawia się koszt społeczny. Fani sportu często mówią, że jesteś nudny, że nie umiesz się bawić, że czegoś ci brakuje. Mogą wykluczać cię z rozmów i sprawiać, że czujesz się dziwnie. Ale ta reakcja mówi więcej o nich niż o tobie. Ich potrzeba, abyś ty również interesował się sportem, rodzi się z ich niepewności. Grupa potrzebuje jednomyślności, aby podtrzymać iluzję. Kiedy nie uczestniczysz, generujesz dysonans poznawczy. Jeśli nie potrzebujesz tego, czego oni potrzebują, ich obsesja zaczyna się chwiać, a to budzi dyskomfort. Nie odrzucają cię dlatego, że jesteś inny. Odrzucają cię, bo działasz jak lustro. Przypominasz im, nie mówiąc nic, że ich tożsamość zależy od czegoś zewnętrznego, że ich dopamina, ich poczucie przynależności i ich emocje są wynajmowane od produktu rozrywkowego zaprojektowanego do eksploatacji psychologii plemiennej. I oto wniosek.
Nie jesteś zepsuty, nie jesteś nudny, nic cię nie omija. Jesteś po prostu osobą, która odmawia uzależniania swojej tożsamości, empatii i emocjonalnego dobrostanu od czynników zewnętrznych. Cenisz realną więź ponad parasocjalną fantazję. Tworzysz doświadczenia zamiast je konsumować. Piszesz własną tożsamość zamiast nosić cudzą markę. Następnym razem, gdy ktoś zapyta cię, jak to możliwe, że sport cię nie obchodzi, nie trzeba się kłócić. Wystarczy jedno proste zdanie. Obchodzą cię rzeczy, które również dbają o ciebie. Prawda jest prosta. Nie jesteś zepsuty, nie jesteś zimny, nie jesteś nudny, niczego ci nie brakuje. Jesteś tylko osobą, która odmówiła oddania swojej tożsamości, dopaminy i empatii systemowi zaprojektowanemu do eksploatacji ludzkiej psychologii plemiennej. Podczas gdy inni szukają przynależności w symbolach, ty budujesz ją na wartościach. Podczas gdy inni potrzebują koszulki, by czuć się częścią czegoś, ty należysz do samego siebie. Podczas gdy inni konsumują cudze emocje, ty tworzysz własne. Podczas gdy inni żyją życiem poprzez osoby trzecie, ty żyjesz nim od środka. Nie potrzebujesz zwycięstwa innych, by czuć się kompletnym. Nie potrzebujesz tłumu, by czuć się wartościowym. Nie potrzebujesz sztucznego plemienia, by wiedzieć, kim jesteś. Twoja tożsamość nie jest pożyczona, jest zbudowana. Twoje poczucie przynależności nie jest zewnętrzne, jest wewnętrzne. Twoja więź nie jest parasocjalna, jest realna. Więc kiedy ktoś zapyta cię, jak to możliwe, że sport cię nie obchodzi, nie musisz się usprawiedliwiać. Nie musisz się tłumaczyć, nie musisz się bronić. Wystarczy zrozumieć jedną prawdę. Ty wybierasz dbanie o swoją energię emocjonalną, tożsamość i uwagę. Obchodzą cię rzeczy, które również mogą ci coś oddać. Obchodzą cię relacje, które istnieją naprawdę. Obchodzą cię doświadczenia, które ty budujesz. I to nie jest brak, to jest ewolucja.